Co ty na orzechach śpisz, Arlo? Dobrze się czujesz?
Aż tak bardzo tego nie widać, ale spadło pięćdziesiąt literków. czterdzieści dziewięć dwadzieścia. Proszę bardzo. Zaraz ma podjechać kierowca i mamy trochę pokombinować przy naczepie. Wszyscy na burakach. O, jakie burale! O panie! Także jestem sam tutaj na gospodarstwie. Rurę, założyć rurę. Któraś z tych pewnie. Do naczepy, jakieś uchwyty tam przynitować, bo się oberwały. I coś tam zeszlifować na naczepie, bo rozrywa plandekę. Taka szybka akcja z rańca. Łączmy tego potwora. Pneumatyczną namierzyłem.
Few moments later.
Mogę wam nagrać tylko efekt końcowy. Nie lubię w rękawiczkach robić. A później no te rączki nie wyglądają za ciekawie. Mam nadzieję, że moja żona jakoś to przeboleje, ale jest szorowanko wieczorem i to takie dobre. Na powrocie z zakupów sprawdźmy, co na polu, jak pszenica. pięćdziesiąt litrów wlało. I to takie jesienne tematy zawsze są ciężkie, żeby się nie okazało, że będzie za mokro przed wjechaniem z zabiegiem na chwasty, więc muszę szybko ogarnąć temat, już na pace środki czekają. Moja pszenica. Moja pszenica. Co tu nam wyrosło? Sprawdźmy, jaka tutaj faza, czy mamy czas, czy musimy się śpieszyć, czy nie. Na razie przy miedzy jeden liść. Jeden liść, gdzieś tu drugi wychodzi. Także pierwszy liść w pszenicy. Już bardziej bym na chwasty zwracał uwagę. Nie, powiem wam tak, pięćdziesiąt litrów wlało, ale tragedii nie ma. Ja tu w takich laczkach pięknych. I zobaczcie, tu się nic nie dzieje. Będziemy wjeżdżać. Rzepaczki, bo to akurat pszenica po rzepaku. Myślałem, że ślimaczki. Już się zacząłem martwić. Czyli fazy jeszcze nie uciekają. Ja tu akurat w tym sezonie wziąłem sobie Trinity, czyli połączenie trzech substancji aktywnych. Jest chlorotoluron, jest diflufenikan i pendimetalina. W proporcjach jak na załączonym obrazku. Dawka idzie tutaj dwa i pół do dwóch do dwóch i pół litra, ale myślę, że dwa i pół litra dam. Pszenżyto, pszenżyto ozime, jęczmień, pszenica ozima. To za jenoks australijski. Jakie wielkie ślady. Wschody są naprawdę spoko. Tutaj jakichś chyba zarzutów nie, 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 nie mam żadnych. Około trzystu roślin na metrze. Zobaczmy głębokość. Czy coś tu za głęboko nie weszło? To takie jakieś lekko poprzebarwiane. No, powiem wam, ile tu jest? trzy centy. W tej sztuce takie dwa, dwa i pół. No tak, tak jakoś ten, tak celowałem dwa i pół, trzy centymetry. Jeżeli chodzi o głębokość, to myślę, że dobra decyzja, bo, bo ta pszenica zeszła jeszcze przed deszczami, dopiero teraz pierwszy od, od dawna, więc spoko. Czyli tak, między drugim a czwartym liściem wjeżdżam tutaj z Trinity, trzy substancje. E, zwalczanie praktycznie większość spektrum, e, większe spektrum chwastów, taki uniwersalny środek zresztą, bardzo dobrze znane substancje każdemu rolnikowi. Tak myślę, przynajmniej mi. Akurat ja w tych substancjach bardzo mocno sobie siedziałem i analizowałem zawsze. Czyli mamy całe spektrum zwalczania, w tym, w tym miotła zbożowa odporna na sulfonulomoczniki. Sulfonulomoczniki. Także jeżeli macie problem na swoich polach z, z odporną miotłą, czyli stosujecie środek, a tam coraz więcej tego i tak sobie myślicie,
Kurczę, coś tam nie działa, coś nie tak jest.
no to w tym przypadku macie trzy substancje, każda z innej grupy, a to powoduje tylko jedno, że nie pojawiają nam się na polach odporności chwastów. No i taka miotła zbożowa też z tymi odpornościami na sulfonulomoczniki jest zwalczana. Tak się może teraz wydawać, że to nie jest za gęsto, ale no my chyba zawsze mamy tendencję do tego, żeby przedobrzyć, jeżeli chodzi o obsadę pszenicy. Spokojnie pomyślcie sobie, dosyć wcześnie siana, jeżeli tu będzie sześćset sztuk na metrze, trzy rozkrzewienia to już jest nawet, co ja gadam, trzysta sztuk na metrze, trzy rozkrzewienia to już jest dziewięćset sztuk, czyli dużo za dużo. Idealnie jakby było takie sześćset siedemset sztuk, czyli zobaczcie, jaka jest tendencja. Zawsze jednak no mamy coś takiego, że, że za gęsto to się robi, ale to z uwagi na różnego rodzaju warunki pogodowe, tak żeby było bezpiecznie, ale nie zawsze za dużo jest, yy, znaczy więcej to jest dobrze.
Ja się tak kręcę, ale naprawdę muszę się już wziąć za przygotowywanie tej, e, tego miejsca pod nawozy, bo kto nie miał takiej sytuacji, że e, zamawiał nawozy e, i brakło telefonu, porozumienia, ktoś przyjeżdża już tutaj na halę, na ten, na gospodarstwo.
Panie, jestem, rozładowujemy.
A ja mówię, ale mnie nie ma.
No i problem. Na szczęście dużo takich sytuacji nie było i był ktoś, kto awaryjnie to zrobił, natomiast obecnie no jestem sam tutaj na gospodarstwie i przy jakimś wyjeździe, no niestety. No niestety, nie poradzimy nic. Nie ma to nie ma. Niech pan wróci, pojedzie, zadzwoni. Także dziękujemy za telefony, które, telefony ostrzegawcze, że kierowca będzie. Chociaż, chociaż teraz te nawozy, taki towar deficytowy, nie wiadomo, czy się w ogóle można odzywać. Nie no, teraz już naprawdę, naprawdę. Naprawdę już zaczynam tutaj ogarniać. Chociaż dużo roboty nie mam. Jedyne, jedyne co muszę sprawdzić, to czy ten przyjaciel odpali od kopa. Trochę rzeczy tu poprzestawiać. No i powinno być ok. Masa. Ale profesjonalna robota. Kurde. To to normalnie jak stąd. Orgi- oryginał, oryginał. Widać jak po żniwach ogarnięty. Gdzie ta pompeczka? Gdzie ona była? Gdzieś była. Mam już. Chwila prawdy. No, było blisko. Dla pewności podpompuję go jeszcze raz, tak żeby tutaj za bardzo go nie, nie rozładowywać. Nie wiem, w jakim stanie są akumulatory, ale będzie dobrze. Eee, a może najpierw pozabieram, co to jest tam, to jest z tyłu, za kombajnem, bo i tak muszę wyjechać. Header trochę do przodu musi pójść. I tu kilka woreczków do przestawienia mam.
Jest słowiański przykuc. <laughs> To mi się akurat udało. Większość z nas celuje, żeby nie robić już na wiosny poprawki. Różnie z tym bywa. Tutaj skuteczność środka jest głównie zależna od tego, jak przebiega zima, jakie są warunki, jak wiosna. Przy łagodnej zimie te substancje będą e, działać niestety e, dużo krócej. I samo, e, samo to, jak działa, działają substancje, e, są przede wszystkim nalistne i doglebowe, czyli połączenie substancji nalistnych doglebowych. Co ja wyrywam? Pszenicę, a powinienem sobie jakiegoś chwaścika, taki rzepaczek. Pobierana jest przez korzeń, tutaj przez łodyżkę też i przez liście. Zobaczcie, nawet wiechlina roczna tutaj jest w dawce dwa i pół litra w chwastach wrażliwych. Fiołek, niezapominanka, rumianek, miotła, wiechlina. To ciekawe. To ja tak posiałem? No co wy? Co tu się wydarzyło? Połówkę siewnika miałem zamkniętą. Nie, to nie ja. No nic, trzeba dosiać. W poszukiwaniu takiej śrubeczki. Takiego malutkiego wkręcika. To będzie ciężkie zadanie. To będzie nawet bardzo ciężkie zadanie. To jest ten pojemnik. I pewnie w czeluściach gdzieś się taki mały znajdzie. Na samym dnie. No. Mam wersję nieco dłuższe i nieco grubsze. Średnio tam będą pasować do tej klameczki. Ale spróbujmy coś tutaj porzeźbić. Najwyżej drzwi trzeba będzie wymienić. Ania! Przyjdź tu. Nagrywam.
To jestem w szlafroczku.
Proszę. Spróbuj.
Co tak ciężko chodzi?
Nie wiem.
Ale jest okej.
Ciężko chodzi? Ale jak ciężko? Może ty nieprzyzwyczajona? Było cały czas oberwane. A w tym miejscu, bo to jest to samo, przyjdę za dwa miechy przed świętami.